Konferencja Prime M M A jeszcze trwa, a wraz ze mną jest Anna Andrzejewska, która skradła nie swój panel. Witam cię, Aniu.
Cześć.
Powiedz mi, co sądzisz o postawie trenera Oknińskiego wobec ciebie, bo jednak tutaj byłaś bardzo rozzłoszczona.
Jak dla mnie to jest nie sportowiec. Chciałby być sportowcem, ale mu to nie wychodzi. Według mnie to powinien pracować albo być raczej trenerem emisji głosu, bo jeżeli on wie, jakie kobiety mają głos, okej, wywodzę się ze sportu e, kulturystyki, czyli z innej zupełnie dyscypliny, ze sportu sylwetkowego. E, wiem, że ten sport również niesie za sobą w jakiś sposób jakieś konsekwencje. Jestem w pełni tego świadoma, e, ale to, że ja mam taki głos, okej, ale również większość kobiet ma taki głos swój naturalnie. Więc nie wolno zarzucać kobiecie akurat, która jest ze sportów sylwetkowych, która coś jako sportowiec coś zdobyłam w tej dyscyplinie, że akurat jest mężczyzną, bo patrzę na co dzień w lustro, wiem jak wyglądam. Mimo tego sportu nie, nie zmieniłam płci, ani nie zmieniłam się w mężczyznę. Jestem zadbaną przede wszystkim kobietą i wyglądam jak kobieta, a nie tak jak to twierdzi ten trener. Dla mnie jak nie ma szacunku do kobiety, to ja również nie ma szacunku do swojej żony.
Czy ty w ogóle kiedykolwiek zostałaś zwyzywana na forum właśnie przez to, jaki masz głos? Czy to był pierwszy raz taki?
To był pierwszy raz, ludzie zazwyczaj tylko i wyłącznie, znaczy nie, na konferencjach był tam poruszany temat mojego głosu, dlaczego i tak dalej, tam przez dziewczyny, ale jeżeli chodzi o taką sytuację jak jest dzisiaj, to jest pierwszy raz. Zazwyczaj to ludzie tylko i wyłącznie potrafią, tak zwani kanapowcy, wypisywać i wyrażać swoje własne zdanie, jak co nie, to nie myślą, jaka to nie jestem. Ale według mnie nie powinniśmy oceniać kogoś przez pryzmat tego, że był w takim sporcie. Po pierwsze zdobyłam i dosyć sporo osiągnęłam, ale nie możemy czepiać się kogoś. Przede wszystkim on się potrafi czepić mojego głosu, ale nigdy w stanie jako trener nie byłby zrobić tego, co zrobiłam ja, ani pokonać, ani przekroczyć chociażby takiej bariery, żeby tyle osiągnąć.
Czy w ogóle wcześniej, w niedalekiej przeszłości, była jakaś konfrontacja między tobą a trenerem Oknińskim? Bo szczerze, szczerze przyznam, byłam zaskoczona, że w ogóle doszło do takiej wymiany słownej tutaj na panelu. Czy jakoś wcześniej może były jakieś może zaczepki, czy może jakaś spina?
Nie, taka sytuacja jest pierwsza raz z tego względu, że Ewa Piątkowska miała dzień z zawodnikiem. Ja również go nie oglądałam, nie oglądałam ani jej walka, nic, bo mnie to w zupełności nie interesuje. Wchodzę do oktagonu, robię swoje. Jedyne, co tylko usłyszałam tam poprzez od znajomych, że w nagraniu padły słowa, że będzie pierwsza w historii walka kobieta kontra mężczyzna. Jest to coś, co mi się nie spodobało. Myślę, że większość ludzi również jest zdania mojego, że szanować trzeba jak i płeć męską, jak i płeć przede wszystkim damską i nie obrażać nikogo publicznie.
Co twoim zdaniem teraz powinien zrobić trener Okniński?
Przede wszystkim zastanowić się, czy jest naprawdę sportowcem, czy nazywa się tylko sportowcem.
E, i zastanowić się, co to znaczy szacunek do kobiety. E, no i myślę, że taki burak jak on nie zna słowa przepraszam, e, nie wie, co to znaczy e, przeprosić drugą osobę za brak kultury i szacunku, więc szczerze to mnie nie interesuje, co on już będzie robił albo...
Bo Aniu, po twojej stronie stanęła Esmeralda Godlewska. E, co w ogóle sądzisz o jej postawie? Że wykazała się może odwagą?
E, tak, no jesteśmy kobietami przede wszystkim.
Mhm.
E, e, każdą, znaczy tak jak ja mówię, ja uważam, że jak i kobietę e, powinno się każdą szanować, jak i również mężczyznę, do tej do tej płci powinniśmy mieć stuprocentowy szacunek.
Mhm. Mhm.
Nie obrażać przede wszystkim kogoś publicznie, nie oceniać go za to, jak wygląda bądź jaki ma głos, bo nie mamy do tego prawa. Każdy niech wygląda bądź ma głos, jaki chce.
Mhm.
No i kolejne czepianie się jego sztucznych e, moich piersi to też jest temat kiepski, e, bo on woli naturalność, ale co mnie to interesuje? Ja wyglądam jak chcę. E, to, co sobie, sobie chcę sobie zmienić, to jest tylko i wyłącznie moja indywidualna sprawa, a nie tego trenera, a nie tego pana bardziej.
Mhm. Bo to są, to są indywidualne po prostu e, preferencje. Wydaje mi się, że należy to uszanować. E, czy ty w ogóle żałujesz kroków, jakich podjęłaś, po których właśnie zmienił się twój głos? Bo wiadomo, że twój tryb życia spowodował taką zmianę.
Nie żałuję niczego.
Mhm.
Wszystko w życiu dzieje się po coś. To, co zdobyłam, osiągnęłam jako zawodniczka sportów sylwetkowych. Zdobyłam to, co najważniejsze, zdobyłam to w rok czasu. To był mój dziesiąty start, zdobyłam kartę pro. Coś, na co niektórzy też bardzo, żeby to zdobyć, osiągnąć. Taki sukces bardzo ciężko muszą pracować i również sama ciężką pracą to wypracowałam. Nie żałuję, nie żałuję niczego. Byłam świadoma swoich konsekwencji, ale ja z siebie akceptuję taką, jaka jestem. Akceptuję swój głos, akceptuję to, jak wyglądam. I to, że ludzie, ludziom się to nie podoba, to, że mnie oceniają, e, wyrażają własne zdanie, okej, ale obrażać publicznie nie jest to na miejscu, niech sobie siedzą, gadają między sobą. Uważam, że takie coś e, spoko, no mnie to nie interesuje, ale publicznie nie powinniśmy obrażać nikogo.
Też mi się tak wydaje. Aniu, bardzo dziękuję ci za rozmowę i życzę spokojnej głowy przed walką.
Dziękuję bardzo.